Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, ksiądz Tomasz.
Sławek Sidorek.
I zapraszamy na kolejną naszą rozmowę z cyklu Z wiarą.
O finansach.
Podzieliliśmy się tak tym tytułem, może według kompetencji trochę. <laughs>
<laughs> Raczej na pewno.
Drodzy Państwo, szanowni słuchacze Anioła Beskidów, ale także szanowni internauci, bo nasze audycje można nie tylko wysłuchać w naszym radiu katolickim, ale można także zobaczyć.
Zobaczyć na kanale YouTube właśnie pod tym tytułem Z wiarą o finansach, ale też posłuchać na stronie kompas.org.pl.
To przypomnienie, które jeszcze pewnie kilkakrotnie uda nam się powtórzyć. No tak, rozważamy takie rzeczy związane właśnie z finansami i staramy się patrzeć na tę dziedzinę ludzkiego życia, bardzo istotną, bardzo ważną, przynajmniej na naszych szerokościach geograficznych, że patrzeć na tę dziedzinę właśnie przez pryzmat Słowa Bożego. No cóż, nie jest to program, ani nie są to rozmowy instruktażowe, jak dorabiać się majątku. <laughs> To na pewno nie jesteśmy takimi specjalistami, przynajmniej ja się nie poczuwam do takich rzeczy. Tylko tak jak każdy ma pewne zdolności, jak pamiętają Państwo, mówiliśmy kiedyś w przypowieści o talentach, tam każdy dostaje określoną pulę pieniędzy według zdolności, według obrotności i stara się te aktywa pomnażać z woli swojego Pana.
Pomnażać.
Nie wchodzimy w te szczegóły, jak to się robi, bo od tego są pewnie i szkoły, i kursy, i pewnie też jakaś tradycja, często rodzinna. No trzeba też mieć rzeczywiście talent do tego, żeby umieć obracać majątkiem i go pomnażać. Właściwie ogromna większość ludzi żyje z pracy, tak powiedziałbym zwyczajnie, skromnie, tak, i próbuje ten byt sobie, rodzinie zapewnić.
Etatowej, tak.
Może to właściwie jest takie nasze pole działania, ponieważ Nasze przesłanie przede wszystkim kierujemy do takich ludzi. No, trudno, żeby, nie wiem, jacyś wielcy biznesmeni, bankierzy słuchali naszej audycji. To jest nasza taka realność a może się któryś zdarzy, także pozdrawiamy już teraz serdecznie. <clears throat> Ale myślę, że to jest przesłanie właśnie do tych ludzi, którzy doświadczają nieraz takiego lęku o to, co będzie jutro, co będzie pojutrze, czy wytrzymamy, czy damy rady, czy starczy.
Czy starczy, nie?
To jest właśnie ten moment, moment trudności, który dla ludzi jest momentem jakby dotknięcia niemożliwego, czyli momentem, w którym można doświadczyć także siły wiary. Nie bez powodu Pan Jezus mówi, że bogatemu jest trudno wejść do Królestwa Niebieskiego. Właśnie może dlatego, że ta niemożliwość dla niego, ta trudność, przeszkoda nie jest zbyt wielka, żeby nagle zobaczył, że same ludzkie siły, moje osobiste siły, nawet moje bogactwo nie zawsze wystarcza, a na pewno nie jest powodem, czy środkiem do tego, żebym ja mógł sobie kupić życie wieczne, prawda?
Tak. A czasami to wszystko właśnie przesłania to ten perspektywa zbawienia, perspektywę życia wiecznego i zbyt wielką ufność pokładamy w tych właśnie majętnościach. Ale z drugiej strony, to co ksiądz też słusznie zauważył, jeżeli zamartwiamy się za bardzo, jeżeli rzeczywiście ta troska o byt, o to, czy starczy od pierwszego do pierwszego przysłowiowego, no też jest niedobra, nie? Bo to też tam przesłoni zawsze Pana Boga, bo ta nasza troska nas tak będzie pochłaniać, że możemy w tym wszystkim się trochę pogubić i jakby nie zauważyć tego, że Bóg Ojciec jest i się troszczy o nas.
Także i bogactwo, i nędza, tak szczerze mówiąc, idąc za myślą biblijną, może zasłonić Boga. Dlatego czytamy w Piśmie Świętym takie słowa, taką prośbę, modlitwę: nie dawaj mi, Panie, bogactwa ani nędzy, żyw mnie chlebem niezbędnym. Bym w bogactwie, przez bogactwo nie urósł w pychę, a przez nędzę, prawda, nie popadł w zwątpienie. To oczywiście moja parafraza, ale tak zawsze odczytywałem to wezwanie.
Natomiast jeżeli popatrzymy właśnie na te skrajności, na nędzę i bogactwo, to człowiek bogaty musi stawiać sobie przed sobą tak wielkie cele, które zbliżą go do niemożliwości, a więc zbliżą go również do sytuacji, kiedy dotknie tej potrzeby wiary i będzie, stawiając właśnie jakiś bardzo trudny cel sobie do realizacji, zobaczy, że razem z Ojcem może jeszcze więcej niż mu się najpierw wydawało. Natomiast człowiek będący w nędzy, ta zasłona, powiedziałbym, jest paradoksalnie jeszcze większa niż ogromne bogactwo, bo tutaj dla człowieka, który nie ma nic, nie ma żadnych perspektyw i rzeczywiście cierpi niedostatek, cierpi głód i pragnienie, nadzieja jest przede wszystkim bardzo mocno naruszona na przyszłość, na dobro, na to, żeby...
Tak, staje pod ścianą i nie wiadomo co dalej, nie?
Tak, no mamy sytuację Łazarza, który leży u bram bogacza. To jest rzeczywiście bardzo trudna sytuacja i może właśnie wtedy ci, którzy są jakby pośrodku, którzy mają ten chleb niezbędny, mogą tak bardzo wiele, żeby dostrzec tych, którzy gdzieś tam pod bramą jakiegoś bogacza leżą i są w potrzebie.
I są w potrzebie.
Oczywiście zagadnienia są bardzo szerokie. My, myślę, nie mamy takich aspiracji, żeby czy z psychologiczną, czy z teologiczną wnikliwością rozpatrywać każdy przypadek, ale chodzi o to, żebyśmy te nasze rozmowy, których Państwo słuchają bądź je oglądają, no, zaadresowali do jak najszerszego grona słuchaczy, no ale mamy świadomość, że najszerszym gronem jest właśnie grono ludzi, którzy no, żyją z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień. Dotykają tych różnych trudnych spraw, dotykają różnych trudnych niemożliwości. I myślę, że mają taką, powiedziałbym, krótką drogę, nawet no, może nawet nie bolesną do tego, żeby dość łatwo przewartościować swoje życie, to jak patrzą na dobra materialne. I żeby to przejście od takiego zaufania mamonie do zaufania Bogu nastąpiło dość szybko i sprawnie.
Bo myślę, że to jest w zasięgu, dlatego takie tematy, dlatego takie słowa. I myślę, że bardzo wiele zależy, o czym wielokrotnie już mówiliśmy, właśnie od wiary. I to jest to oparcie, to jest ten fundament, Boże Słowo, które jest twardsze niż skała, jakakolwiek, nawet ta najbardziej twarda na ziemi. Dlatego te tematy podejmujemy.
No my w swoim życiu zderzyliśmy się właśnie z taką sytuacją trudną, finansową, o czym wspominałem i też piszę na blogu. W sytuacji takiej, no, praktycznie bez wyjścia dla nas, nie? Tak po ludzku sądząc, jak sobie z tym poradzić. No i to, co ksiądz powiedział, tutaj wiara odegrała bardzo istotną rolę, bo pierwsze kroki, które poczyniliśmy, to była wspólna modlitwa małżeńska z prośbą do Ojca w niebie, aby no, jakoś z tego wszystkiego wyciągnął za uszy. I rzeczywiście ten krok wiary był bardzo potrzebny i zaczęły się dziać rzeczy niezwykłe, takie już potem od strony tej ludzkiej, czyli jakieś dodatkowe pieniądze się pojawiały, które nas powolutku z tego wszystkiego wyciągały.
Mhm.
Nie?
No tak, i myślę, że też tak jak śledzisz literaturę właśnie dotyczącą gospodarowania po Bożemu finansami i tak dalej, no, znasz bardzo wiele różnych innych przykładów i z Polski, i z zagranicy, prawda, gdzie ludzie dają świadectwo temu, jak przez lata no, zrobili interesy, prowadzili biznesy, tak rzeczywiście po swojemu.
Tak.
No jak nieraz no, sięgali niestety dna, stawali się bankrutami, a potem z Panem Bogiem, według tych Bożych zasad, oddając się Jemu do dyspozycji, oddając do dyspozycji ten przysłowiowy swój portfel, dochodzili znowu do majątków, ale już
Bankrutami. Tak. Z innym spojrzeniem na ten majątek.
z innym spojrzeniem. Już wiedzieli, że dar jest darem i że to, co Pan Bóg daje i błogosławi, jest i dla mnie do radości i do sytości, ale jest także dla drugiego do podziału.
Tak.
I dotknęli właśnie tej prostej metody, która opiera się na wierze, na ufności, że mogą żyć godnie, zaspokajać dzięki Bożym darom swoje potrzeby, ale też mogą się dzielić z innymi. I to, myślę, jest Dość, ja się upieram przy tym, dość łatwe. Ale właśnie musi być ten fundament, musi być ufność, że człowiek więcej znaczy niż rzeczy, że życie więcej niż pokarm, że ciało więcej niż odzienie. Jak Pan Jezus mówi, że to powierzenie się Bogu to jest podstawa, bo człowiek wtedy wie, skąd był, skąd pochodzi, dokąd zmierza. A wiara przede wszystkim i miłość przede wszystkim usuwa lęk, który blokuje nas właśnie przed takim życiem, przed takim gospodarowaniem tym, co otrzymujemy od Pana Boga. I to jest ważna rzecz, żeby mieć te fundamenty. No ale też musimy mieć jakieś konkretne wskazówki, konkretne sposoby działania. Je trzeba poznać, je trzeba zastosować i to jest niezwykle ważne.
Tak.
O tym też kiedyś Państwu trochę wspominaliśmy.